Nadchodzące sklepy, sezon drugi w rozdziale 6 Fortnite'a, a w nim nowe informacje, zapowiedzi, zmiany w rozgrywce, karnet bojowy, a to wszystko naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w sezonie drugim chcielibyście karnet bojowy za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nadchodzących sklepów, ponieważ jak się okazuje, no to już niedługo mogą do takowego sklepu powrócić naprawdę ciekawe przedmioty, zaczynając chociażby od najnowszego sklepu, czyli właśnie sklepu z dnia dzisiejszego, na moment jak wy to oglądacie. No i właśnie w tym sklepie powinno być dostępnych aż 8 emotek z serii ikon, no i chwilowo jeszcze do końca nie wiadomo, jakie są to emotki, natomiast rzeczywiście mają się takowe pojawić. Przy okazji, moi drodzy, no to wiemy, że z właśnie nadchodzących sklepów mają się też pojawić na przykład skiny z serii Banner Brigade, czyli z właśnie Brygady Sztandarów. Przy okazji, moi drodzy, no to już niedługo ma też powrócić chociażby The Weeknd, jak i mają się też pojawić w sklepie jakieś malowania i będzie to najprawdopodobniej w jutrzejszym sklepie. Także wydaje mi się, że całkiem ciekawa sprawa i oczywiście jak cokolwiek będziecie z tego kupowali, to jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, a my przechodzimy od razu do tematu sezonu drugiego w rozdziale 6 Fortnite'a, ponieważ no niestety przez ostatni czas jakoś strasznie dużo się nie dzieje. Wiadomo, że ostatnio mieliśmy mini event w grze, ale o tym wydaje mi się, że raczej większość osób wie. No i poza właśnie tym mini eventem, no to generalnie nic więcej ciekawego nie dostaliśmy. Natomiast no mamy naprawdę masę informacji na temat nadchodzącego sezonu drugiego w rozdziale 6 Fortnite'a, zaczynając oczywiście od nazwy, czyli Bezprawie. No i oczywiście również cały sezon startuje już 21 lutego, czyli dosłownie za 4 dni, jak właśnie wy ten materiał oglądacie. Zacznijmy sobie od tematu takiego najbardziej ciekawego, czyli od tematu karnetu bojowego. I Fortnite zrobił coś, czego właśnie jeszcze chyba nigdy dotąd nie zrobił, a najdokładniej tydzień przed tak po prostu sobie luźno wstawili cały karnet bojowy na Twittera i możemy właśnie z tego karnetu bojowego wywnioskować naprawdę sporo rzeczy, ponieważ właśnie w tym karnecie mają się znajdować takie skiny jak właśnie jakaś dziewczyna z pachołkiem na głowie, następnie sekretnym skinem z karnetu ma być tak zwany Sub-Zero, jest to postać z Mortal Kombat, następnie mamy kolejnego żeńskiego skina, następnie nową wersję Midasa, przy okazji kolejnego żeńskiego skina, oczywiście nowego ogórka, który będzie nosił nazwę Don Kiszon, jak i przy okazji kolejnego żeńskiego skina, takiego bardziej zamaskowanego, no i przy okazji skina takiego wilka, także naprawdę bardzo ciekawy karnet bojowy, natomiast niestety do końca nie wiadomo, jak całość będzie ponumerowana, oczywiście czysto w grze, czyli co będzie za stopień pierwszy, co będzie za stopień setny, no to akurat stoi pod znakiem zapytania. Natomiast, moi drodzy, wiemy no o wiele więcej na temat takowego sezonu, ponieważ jeśli chodzi o właśnie tak zwane rzeczy czysto w rozgrywce, Mają się pojawić nowe wany. Będziemy mogli je właśnie obrobić i przy okazji otrzymać z nich między innymi złoto, jak i też jakieś bronie. Także całkiem ciekawa sprawa. Następnie ma się pojawić nowy przedmiot do właśnie włamywania, na przykład do jakichś sejfów czy też vanów i będzie on się nazywał Melta Knight, także całkiem też ciekawa sytuacja. Możliwe, że będzie to itemek, który będzie wyglądem przypominał coś w rodzaju dynamitu. Następnie, moi drodzy, ma się pojawić nowy itemek o nazwie Drill, czyli generalnie jakieś wiertło. No i będzie się ono prezentowało w ten oto sposób i właśnie z przecieków możemy dowiedzieć się, że będzie to właśnie itemek bardzo podobny do tak zwanego Rocket Rama, czyli itemka, którego mieliśmy w sezonie czwartym rozdziału czwartego i będzie to działało mniej więcej na tej samej zasadzie, ale będzie nieco inny wygląd właśnie tego przedmiotu. No i oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ przechodząc od razu dalej, mamy między innymi to, że zostaną zamienione miejscówki. Jak się okazuje, miejscówki, które mają zostać zamienione, to te, które teraz widzicie na ekranie, czyli głównie będzie to właśnie lewy dolny róg mapy. Na przykład mamy tutaj warownię wojownika i ta ma zostać zamieniona na właśnie całe Crime City. Przy okazji no to księżycowa knieja, oczywiście balkony blasku, jak i też zalew zapomnienia. Także najprawdopodobniej te cztery miejscówki zostaną zamienione. Czy coś więcej? Wydaje mi się, że niekoniecznie, a jeżeli tak, to chwilowo o tym nie wiemy. No i właśnie na tej miejscówce, jak już mówiłem, warownia wojownika, pojawi się tak zwane Crime City. No i ze zwiastunu wyglądało to, jakby akurat, no nie na warowni wojownika było to Crime City, tylko bardziej na mieście portowym, ale okazuje się, że jednak będzie to warownia wojownika. Także tak to się prezentuje. Wiemy, że do gry między innymi powrócą takie rzeczy, jak chociażby właśnie automatyczna wieżyczka, czyli tak zwana wieżyczka biznesowa, przy okazji C4, jak i też flare gun. No i raczej możemy się spodziewać jeszcze paru innych przedmiotów, które też kiedyś były dostępne w grze i po prostu sobie powrócą właśnie do, no, w tym nowym sezonie bezprawie. Mamy przy okazji właśnie kolaborację z Mortal Kombat. Jak już mówiłem, jedna z postaci z Mortal Kombat, czyli Sub-Zero, będzie dostępny w karnecie bojowym, najprawdopodobniej jako sekretny skin. Natomiast mają się też pojawić właśnie mityki z Mortal Kombat. Na przykład mają się pojawić lodowe pięści Sub-Zero, jak i również tak zwany hookshot Skorpiona. Także całkiem ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o skina Skorpiona, to ma on też zawitać w późniejszym terminie do Fortnite'owego sklepu. Wiemy też, że ma się pojawić nowy przedmiot, który ma nazwę kodową Spiky Beard. Niestety chwilowo nie wiemy dokładnie, jak będzie się on prezentował, ale kto wie, możliwe, że jest to właśnie związane jakoś z wyrzutnią pił. Oczywiście mamy też nowe kolaboracje na nadchodzący sezon drugi. Na przykład Szybcy i Wściekli, przy okazji Devil May Cry, następnie Yakuza, Tekken, przy okazji James Bond, jak i również King of the Hill i może się tych kolaboracji pojawić jeszcze więcej. Następnie mają się pojawić ogólnie jakieś nowe bronie, no czyli zazwyczaj właśnie jak co sezon dostaniemy zapewne jakieś nowe pompy, przy okazji jakieś nowe karabiny szturmowe, no i ogólnie jakieś inne zmiany do innych trybów, czyli na przykład nowa mapa w trybie reaktywacji.
Kto wie, może wreszcie pojawi się update w właśnie trybie linii ognia, jak i przy okazji właśnie jakieś rzeczy związane z tak zwanym Vehicle Royale, czyli jakimś specjalnym trybem okresowym, gdzie będą same pojazdy. No i przy okazji, moi drodzy, no to wiemy też, że do właśnie gry powróci tak zwany tryb okresowy Get Away, czyli coś, co było dostępne w rozdziale pierwszym, lecz w tym przypadku wiemy, że otrzymamy na pewno jakieś nowe funkcje w tym trybie. Przy okazji poza tym wszystkim, no to na przykład będą tam zwykłe gry, jak i też rankingowe i będzie tam budowanie i bez budowania. Także naprawdę zapowiada się to mega, mega spoko. No i jeśli chodzi, moi drodzy, o tak zwane zwiastuny, to chwilowe zwiastuny, jakie otrzymaliśmy czysto od Fortnite'a na Twitterze, to chociażby coś takiego, czyli pierwszy zwiastun, który oczywiście prezentuje nam nazwę nadchodzącego sezonu i przy okazji dwa skiny z karnetu, następnie coś takiego, czyli zwiastun, który prezentuje nam na przykład nową miejscówkę, czyli to Crime City, jak i również ogólnie cały karnet bojowy, czyli no właśnie to zdjęcie, które Fortnite ostatnio wstawił i zdradza nam ono dosłownie wszystkie postacie z nadchodzącego karnetu bojowego. No i niestety, ale na moment jak ja ten materiał nagrywam, to nic nowego na Twitterze Fortnite'a się nie pojawiło, nie zdradzili nam oni żadnej nowej miejscówki ani nadchodzącej broni, także troszeczkę nieciekawa sprawa, kto wie, albo wstawią tą zapowiedź nieco później, albo generalnie jej w ogóle nie wstawią, kto wie, też tak właśnie może się to prezentować. I przy okazji już niedługo też powinien się pojawić tak zwany mini trailer sezonu, ponieważ wiadomo, że taki główny trailer, gdzie wszystko będzie zaprezentowane, najprawdopodobniej pojawi się dopiero właśnie w sam dzień startu sezonu, czyli 21. No chyba że Fortnite postanowi zrobić tak jak z karnetem bojowym, że po prostu wstawią sobie całość nieco szybciej na Twittera i w ten sposób się to będzie prezentowało. No jeśli chodzi jeszcze o sezon drugi, to wiadomo, że tych zmian może się pojawić jeszcze więcej, ale ja przedstawiłem wam takie ogólne, o których mamy pojęcie i które definitywnie mają w sezonie drugim bezprawie zawitać, ale oczywiście jak będziemy mieli jakieś nowe informacje na temat nadchodzącego sezonu, to od razu was o tym poinformuję, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo jeśli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Szybko jeszcze zapraszam was na moją mapkę, czyli Mamut Pistol One Shot, a jeśli będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli na przykład, no nie na przykład, tylko na pewno, hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która kodzik hexokod w Fortnite'owym sklepie ma wpisany. No i przy okazji, no to jeśli obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać Midas, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i co? Tak naprawdę to tyle, co nie? Miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. Ja oczywiście byłem Hexo i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!